Czy jesteś wdzięczny za to, że twoje życie jest normalne? Za to, że możesz codziennie wykonywać pewne czynności? Że nie ciągle musisz być na takim niewiadomym levelu, nie musisz ciągle wymyślać, nie musisz biec, być ciągle kreatywnym. Czy jesteś wdzięczny za to, że jest jakiś dzień, wiesz, co w ciągu tego dnia zrobisz, że możesz mieć spokojną głowę, że nie musisz się zamartwiać, tylko po prostu robisz sobie listę rzeczy, które masz dzisiaj zrobić i zaczynasz je robić. Ja nie lubię robić takim wielkim ciągiem wszystkiego, ale lubię zrobić, pójść do czegoś innego i zrobić coś innego i żeby były takie etapy. Lubię też takie mieć momenty, w których przeplatam na przykład rzeczy, których nie lubię, z tymi, które lubię. Wiem, że pan Mózg, on wstaje rano i do tam którejś godziny rano robi rzeczy, których nie lubi, po to, żeby potem żyć. Ja tak nie lubię, robię inaczej i jestem wdzięczna za to, że znalazłam taki swój sposób funkcjonowania, że robię coś, czego nie lubię i myślę sobie, będę robić to przez 15 minut, tak? Potem przerwę, zrobię coś, co lubię i znowu wrócę do czynności, której nie lubię. Nie wiem, pomaga mi to, bo ja mam takie swoje różne przemyślenia i myśli, ale też mam właśnie wdzięczność w tym, że mogę robić takie prozaiczne rzeczy. Codziennie idę wieczorem pod kościół, gdzie spotykam się z przyjaciółmi i mamy krótką wspólną modlitwę. Możemy, stojąc czy w deszczu, czy kiedy jest wiatr mocny, stać wszyscy razem i możemy po prostu wznieść oczy do Boga razem i zakończyć dzień wieczorem takim króciutkim spacerem właśnie pod ten kościół, wspólną modlitwą, odśpiewaniem czegoś i wrócić znowu do domu. Boże, jakie to piękne. Nie wiem, jak mnie to cieszy. Nie wiem, czy ci, którzy chodzą tam ze mną, są też tak podekscytowani tym, ale mnie ta rutyna tego, że my widzimy się codziennie, że czasami trzeba siebie zmusić, żeby tam pójść, bo nie wiem, zacina deszcz albo bardzo wieje wiatr i to jest cudowne, ja kocham wiatr i kocham deszcz, ale wiecie, czasami są takie dni, że lubisz na to patrzeć i tego słuchać z domu, mając herbatę i kocyk na kolankach. Ale jestem wdzięczna za to, że takie rzeczy dzieją się w moim życiu, że mogę w nich uczestniczyć i że nie jestem sama w tym.